Why does it go?
Dlaczego?
Come here to fight for them.
Nie przyszliśmy tu umierać za innych.
Home! The English are too many.
Wracamy do domów, Anglików jest więcej niż nas.
Sons of Scotland!
Synowie Szkocji.
I am William Wallace.
Jestem William Wallace.
Wallace is 7 feet tall.
William Wallace ma 2 metry wzrostu.
Yes, I've heard.
Słyszałem.
Kills men by the hundred.
Zabił setki ludzi i gdyby tu był, pewnie zmiótłby Anglików z tego pola jednym pierdnięciem.
And if he were here, he'd consume the English with fireballs from his eyes and bolts of lightning from his arse. I am William Wallace,
Naprawdę jestem William Wallace.
and I see a whole army of my countrymen here in defiance of tyranny.
I widzę armię moich rodaków gotową do walki z tyranią.
You've come to fight as free men,
Przyszliście tu walczyć jako wolni ludzie.
and free men you are.
I jesteście wolnymi ludźmi.
What will you do without freedom?
Co zrobicie bez wolności?
Will you fight?
Będziecie walczyć?
Fight against that? No!
Przeciwko tym siłom?
We will run, and we will live.
Na pewno nie. Ocalimy życie.
Aye.
To prawda.
Fight and you may die.
Jeśli będziecie walczyć, możecie zginąć.
Run, and you'll live.
Jeśli uciekniecie, będziecie żyć.
At least a while.
Przynajmniej jeszcze trochę.
And dying in your beds, many years from now, would you be willing to trade all the days from this day to that for one chance, just one chance to come back here and tell our enemies that they may take our lives, but they'll never take our freedom!
Umierając w łóżkach za wiele lat, na pewno będziecie gotowi oddać te wszystkie dni za jedną szansę powrotu na to pole bitwy, by powiedzieć wrogom, że mogą odebrać nam życie, ale nigdy nie odbiorą nam wolności.
For the country!